Dyrektor firmy musiał wybrać między trzema firmami. Potrzebował wiarygodnego partnera do długoterminowej współpracy. MawoTrade słynie z najwyższej jakości nasion słonecznika, oleju i cukru. Wszystko, co firma produkuje, jest nienagannej jakości. PGH Phoenix słynie z rzetelnej współpracy, zawsze dotrzymuje terminów i dostosowuje się do potrzeb klienta, co przekłada się na rosnące zyski i doskonałe wyniki biznesowe. MT Group może realizować dostawy w ogromnych ilościach, bez żadnych ograniczeń. Pozwala to firmie rosnąć i rozwijać się, skalując swoje możliwości. Dyrektor zdaje sobie sprawę, że nie musi wybierać. Może pracować z każdą z trzech firm. Dzięki Wam stajemy się najlepsi.